Cześć, dzisiaj powiem Wam, opowiem o kamieniołomie. To jest stare wyrobisko powapienne. Już w latach osiemdziesiątych chyba, jak dobrze pamiętam, przestano tu wydobywać yy, wapień. No to zarastało, praktycznie zrobiło się takie, takie murawy kserotermiczne z drzewami, trochę krzaków, trochę zagospodarowały sobie to ptaki, owady przez dekady badane przez y, motylarzy. No można powiedzieć, że bardzo dużo tu gatunków zostało stwierdzonych. No jest tutaj modliszka, jest dużo modli, motyli, modraszków nocnych, bardzo dużo jest takich rzadszych, które występują tutaj, powiedzmy na Opolszczyźnie jest po kilka tylko stanowisk. Jest nadobnik włoski, szarańczak, który praktycznie jest dwa stanowiska w tej chwili stwierdzane na Opolszczyźnie. No, przelotne motyle takie nocne, które występują powiedzmy gdzieś tam na wschodzie tylko, a zostały tak jak w tym roku stwierdzone tutaj podczas świecenia nocnego. No dużo chrząszczy też skupionych właśnie w tych rejonach, gdzie jest powiedzmy tylko siedem stanowisk, siedem stwierdzeń w całym kraju. Także no, bogactwo jest tutaj bardzo duże. Występuje tu jarzębatka, kląskawka, gąsiorek. Dzięcioły tu przelatują no, na przelotach. No, było tu bardzo dużo ptaków zawsze. Pomysł zrodził się, żeby to zgłosić na użytek ekologiczny, żeby zacząć to chronić, no bo to coś tam miało być, że mieli to zalesiać, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. No i złożyłam wniosek do urzędu. No na początku było tak, znaczy nie, pierwsza, na pierwszej sesji było, że nie. Dopiero potem sprawdzili, czy można pewnie kasę wyhaczyć na to. To potem było na tak. Miało to być coś tam związane z przyrodniczym, jakimś krajobrazowo-przyrodniczym użytkiem. No i później wyszła właśnie jakaś tam koncepcja za dwa miliony złotych, żeby zrobić tu dwukilometrowy tor dla rowerzystów. Postawiono takie lampy, których jest chyba dwadzieścia dwa, dwie. Świecą prawie całą noc w zależności od naładowania się baterii, bo są na panele słoneczne. No ale jak tutaj świeciłam wieczorami, to na ćmy, a to przeważnie tak o pierwszej, drugiej wyłączały się powiedzmy te, a tam przy wiacie świeciły się bardzo długo. No zostawili tu na szczęście chociaż trochę tego kawałka nieużytku, gdzie jeszcze coś tam się pokazuje, coś tam lata. Za tą skarpą jest już wysypisko śmieci gminne, które też ma być zrekultywowane, bo już nie wolno tam zwozić śmieci. No i położyli taki asfalt, który już w wielu miejscach pęka. No nawet tutaj widzimy, to już są takie mniejsze te szczeliny. Do użytku zostało to oddane w tym roku, czyli no praktycznie nie powinno być takiego czegoś tutaj. Powiem tak, no projekt im wyszedł fajnie, no to fajnie się komponuje w takim miejscu, no ale to przecież miało chronić owady, a nie je asfaltować, że tak powiem. Zniszczono najcenniejsze miejsca, czyli te, które tutaj były dróżki, porastały w różnego rodzaju kwiaty dzikie, dziko rosnące. Na nich tłoczyło się zazwyczaj mnóstwo modraszków, mnóstwo zapylaczy. No w tej chwili, tak jak widzimy, jest, póki to, no jest kamień praktycznie, póki to zarośnie, no to trochę jeszcze czasu minie. Do tego czasu podejrzewam, że tak jak tu już widzimy, pęka asfalt. Do tego czasu to praktycznie będzie musiało przejść renowację. Tak więc takie dwie bańki wydane zbyt pochopnie i nie na to, to co miało być. No szkoda, bo miejsce naprawdę było fajne, było takie dzikie. No jak ktoś chciał chodzić, to bez problemu mógł chodzić, bo wystarczyło tylko wyrównać trochę drogi. Nawet takiego szutru nasypać, takiego tłucznia, żeby to można było się poruszać. I nie byłoby problemu ani dla wózków, ani dla pieszych. I tak ludzie większość czasu chodzą tam górkami gdzieś po, po tych dalszych częściach kamieniołomu. Tutaj sporadycznie tylko przejeżdżają rowerzyści gdzieś tam sobie Yy, przejechać się. Praktycznie no, ten kamieniołom nigdy nie był odwiedzany. Tak, żeby tutaj było nie wiadomo ile ludzi. Paintballowcy tu jeździli, krosowcy, kładowcy. Tutaj szaleli i to praktycznie było wszystko. No a najczęściej właśnie ci, co się interesują przyrodą, to najczęściej się tutaj właśnie pojawiali, bo było to cenne dosyć miejsce. W tej chwili, no w tym roku tutaj byłam parę razy. No modliszkę gdzieś tam pojedyncze się spotkało, kląskawka jest, jarzębatka gdzieś tam na tych terenach jeszcze właśnie nieruszonych przez gminę, przez te wszystkie buldożery i to, co tutaj zostało zrobione, to jeszcze tam się trzyma. No był Gniewosz. Niestety jego miejsce, w którym on mieszkał, została postawiona wiata. Nie wiem, czy da się to tak przybliżyć, bo nie chce mi się aż tam iść. Czy będzie widać? O, betonowa wiata z paleniskiem, z ławkami. I w tej chwili praktycznie no mało się tutaj dzieje, bo akurat tego, co tutaj było, co my znamy z, jako przyrodnicy, no nie ma za bardzo. Nie wiem, czy to się odrodzi, czy to wróci do tych czasów, w których sprzed tego, tej rewitalizacji i, i tego przerobienia tego. Trudno powiedzieć, no ale no nic się nie dało zrobić. Było zaskarżane i było zgłoszone na policję o niszczenie siedlisk do R D O S u i tak dalej. I wszystko było umorzane. I no takie mamy prawo, że nie chronimy przyrody, bo po co chronić jakieś tam robaczki, jak to policjanci powiedzieli, czy coś. No to jest przecież niepotrzebne. Najważniejsze jest przecież człowiek. I to się w tym wszystkim liczy. No mi jest tylko żal, że, że właśnie tak się to stało, jak się stało. Wiele osób potem miało pretensje do mnie, że zgłosiłam to na jako użytek i to przeze mnie zostało to zniszczone, co w sumie większość ludzi przytakiwała i, i tak dalej. No ale trudno, no teraz wiem, że tak, urzędnikom się nie wierzy, to po pierwsze. Po drugie, lepiej nie gadać głośno o fajnych miejscach, bo może się właśnie jakieś takie gminne asy dowiedzieć i później wykorzystać to właśnie w takim stopniu i, i w takim destrukcyjnym stopniu te miejsca zniszczyć. Także póki co, no wygląda to jak wygląda. Odwiedzam to, jeżeli ktoś przyjedzie, to, to przyje-, przychodzę tutaj, przyprowadzam go jeszcze, żeby coś tam zobaczył. No i na wieczorne świecenia, bo jeszcze jednak coś tam z tych motyli nocnych zostało. To można coś tam wyhaczyć ciekawego, ale tak to straciło to dla mnie już urok i sens tutaj latania. Tak zawsze zaczynało się lato, zaczynał się sezon modraszkowy, ludzie przyjeżdżali, czekali tylko na to, żeby e, przyjechać tu nawet czterdzieści kilometrów na rowerze. Tak jak kolega cis-, cisnął, żeby tylko zobaczyć modraszki, zobaczyć modliszki, zobaczyć tutaj to wszystko. Bo tak mu się zawsze podobało. No a w tej chwili no, no nie ma po co, no. To już nie jest to. Także jeśli będziecie kiedyś mieli jakieś fajne miejsca do zg-, do, do ochrony, to lepiej zostawcie to dla siebie, niż wierzyć to urzędnikom, bo wyjdzie tak jak tutaj rewitalizacja za dwa miliony i praktycznie to jest więcej szkody niż pożytku to zrobiło. Nie w takim miejscu takie rzeczy. To tyle. Cześć, trzymajcie się.